Tym razem witam Was, proszę Państwa, ze słonecznej Hiszpanii. Dzisiaj opowiemy sobie, znaczy opowiemy, no można, może taka to będzie krótka wrzutka rodzajowa, o tym, jakich autobusów używają Hiszpanie i jakie mają upodobania w związku z tym. Dlatego, że wiecie, co my tu mamy? Niby normalny MAN Lions Coach. Teoretycznie, czysto hipotetycznie. No ale przechodząc do przodu, coś nam się nie zgadza. Mianowicie ryj jest zupełnie inny. I co się okazuje? Jest to Sunsundegui SC7 na bazie Mana Lions Coach. Tył też jest inny, zaraz pokażę. Jeżeli chodzi o wnętrze, no to tutaj generalnie Manem. Wnętrze generalnie zajeżdża Manem Lions Coach. Fotele są bardzo zbliżone. Jeżeli chodzi o pulpit, bo to każdego interesuje, to tutaj jest mieszanka przycisków z Volvo, z kierownicą od Mana. Mimo że ten konkretny autobus to jest Euro 6, to ma kierownicę od starszych Manów, przyciski, jak widzicie, są z Volvo, znaczy w stylu Volvo starego, ale na przykład tam są przyciski od starego Mana. Ten na przykład to są światła awaryjne, albo piec, albo wyłączniki wszelakie. I to jest w ogóle ciekawe. Tutaj mamy no wnętrze, w ogóle monitory są firmy Actia, tej co robi pulpity autobusowe. Dwa są monitory, jak widzicie. Sunsundegui, dobra firma, zabudowy, znaczy autokary w zasadzie robią na bazie czołowych producentów. SC7, czyli ten model autokaru luksusowy teoretycznie. On jest, proszę Państwa, oferowany na zabudowie Mana, Scanii, Volvo i Mercedesa, więc to jest ciekawe, że każdy autobus to jest tak jak w formie Irizara. Każdy Irizar wygląda tak samo, tylko że ma inną kierownicę, inne podzespoły. Tak samo SC7. Każdy wygląda tak samo, tylko ma inne bebechy, jak to się mówi. To jest akurat na bazie, czy każde właśnie Sunsundegui, czy Caetano. Oczywiście to się nie tak czyta, ale no ja mówię Caetano na te autobusy. No wnętrze tutaj nie ma żadnej filozofii, tylny most i w ogóle podwozie to jest MAN typowy, Lions Coach. AdBlue, bo jest Euro 6, musi być. W ogóle to jest ciekawe. Generalnie ciekawostką jeszcze na lokalnym rynku jest fakt, że jeżeli rejestrujemy autokar, to mamy podobne nalepki na szybę jak w Niemczech, tylko tutaj mamy jeszcze normę spalania. Tutaj na przykład mamy Euro 6, także żebyście widzieli, że nie kłamię. No i właśnie generalnie tutaj miał być taki troszeczkę taka wrzutka podsumowująca zamiłowanie Hiszpanów i Portugalczyków, bo w Portugalii akurat nie jestem, ale Portugalczycy również takie własności wykazują. Zamiłowanie do europejskich autokarów, w zasadzie do swoich autokarów na bazie europejskich producentów, tak jak tutaj mówię, mamy Sunsundegui na bazie Mana, są oczywiście różne inne firmy i w Brazylii też tak jest, wszystkie kraje hiszpańskie i portugalskojęzyczne mają właśnie dokładnie takie własności.
Także kiedyś prawdopodobnie zrobimy odcinek z OMSI o właśnie tego typu autokarach, także tutaj temat nie został wyczerpany. Ja tutaj producentów w tym momencie nie będę wymieniał, bo są różni, ale mówię, Sunsundegui i Irizar na ten moment, to powinniście wiedzieć i tyle. No dobra, proszę Państwa, jeszcze sobie pomyślałem, że zrobimy wrzutkę o kokpicie, bo tutaj jest coś takiego ponadnormatywnego, ze względu na to, że to jest, powiedzmy sobie, hybryda kilku koncepcji, ponieważ tak, kolumna kierownicza to jest MAN, ale nie Euro 6, tylko Euro 5 i starsze, i EEV i tak dalej. Dalej, jeżeli chodzi o kokpit, to jest manipulator biegów, to mamy z MANa, tak jak z pulpitu zwanego jajkiem, czyli baseline. Dalej tutaj panele to jest Eberspächer, to jest standard. Przyciski, mimo że to jest MAN, to przyciski są jak Volvo po prawej stronie, a po lewej są przyciski normalnie manowskie, tak jak w Lionsach każdy. No tutaj Volvo, wiadomo, panel. I tak to tutaj wygląda wszystko. No mówię, tutaj jest hybryda dwóch kokpitów. Zegary też w ogóle warto zwrócić uwagę, są tak jak w Manie Euro 6. No kierownica jest starsza mimo wszystkiego, wszystkich wariantów sterowania z kierownicy. Tutaj mamy akurat starszy patent zastosowany, żeby nie było, bo tutaj mało jest takich dokumentów na temat kokpitów w tego typu autobusach, więc my tutaj sobie nagrywamy. Tu jeszcze pokażę może. No i generalnie tak chciałem pokazać jeszcze te przyciski z bliska. No tutaj mamy otwarcie bagażników, drzwi, kamera cofania i nie tylko, bo tutaj jest dwa obrazy z kamery na drugie drzwi, na cofanie, oświetlenie wszelakie, awaryjne, wiadomo jakie. Jeżeli chodzi o oprzyrządowanie dalej, tu mamy klimatyzację, lusterka, przełączanie komunikatów. Lewej strony nie będę pokazywał, bo jest taka sama jak w autobusie Lions City, Lions. Wrzutka na temat tramwajów w Sewilli. Z niewielu, że tak przekroczę torowisko w nielegalnym miejscu, sieci tramwajowych w Andaluzji, nielicznych. I tutaj zastosowano pewny patent, który jest znany na przykład z Konii w Turcji. Mianowicie, żeby nie psuć uroku tej pięknej starówki, nie zastosowano sieci trakcyjnej, jak widać. Ale tramwaje, normalne tramwaje typu CAF Urbos 3 mają z kolei normalnie pantografy i kondensatory wel baterie, bo akurat tego nie będziemy rozważali, bo to jest szybka wrzutka, znaczy dołączenie do tego zbiorczego filmu, co powstanie. Ale chciałem pokazać pewną ciekawą technologię, mianowicie ładowarki na przystankach, czyli jeszcze wtedy, kiedy budowano tą sieć tramwajową, te zdaje się 5 przystanków, nie było pętli zatapialnych dla autobusów na przykład elektrycznych pod jezdnią. Więc tutaj jest tak, że chciałem to pokazać, może zaraz będzie tramwaj jechał.
Że tramwaj sobie jedzie, jedzie, jedzie. Oczywiście to są wozy dwukierunkowe, bo tam nie ma pętli żadnej. Podpina się pod ładowarkę i na czas ładowania na przystanku. Proces ładowania jest tak zaawansowany, znaczy jeżeli chodzi o prędkość, że wystarcza. Zaraz zobaczycie. Że dobrze słyszę, że CAF Urbos 3 na linii T1, ponieważ to jest jedyna, jaka tutaj istnieje. Zresztą w Hiszpanii generalnie tramwaj miał swój, jakby to powiedzieć, upadek, tak jak i w Anglii zresztą. I dopiero teraz, znaczy od teraz, od zdaje się tych 20 lat tramwaj wraca do łask i są uruchamiane mniejsze czy większe sieci tramwajowe. Tutaj mówię, mamy 5 przystanków. Generalnie tu jest tak, że trakcji nie ma, tak jak właśnie w Koni na jednym z odcinków, tak jak w Montpellier na jednym z odcinków. I zobaczcie, wjeżdża sobie na peron normalny CAF, taki jak seryjny. I zobaczcie na tą pętlę, znaczy na ładowarkę, że wjeżdża, wjeżdża, wjeżdża. Motorniczy włącza sobie zezwolenie albo otwiera drzwi. I zobaczcie, w tym czasie pantograf leci do góry. Ludzie będą wsiadali. O, pantograf się teraz się podpiął do ładowarki. Zobaczcie, że się falownik wyłączył na jakiś czas. Na sekundę się falownik wyłączył. Teraz, mimo że ludzie nie wsiadają, trwa chwilowe doładowanie baterii, żeby nie było. I zaraz dźwiękiem znanym z Pesy Swing drzwi się zamkną, pantograf się opuści i tramwaj pojedzie dalej na kondensatorach. Tylko może jest przyspieszenie w rozkładzie, więc to nie jest chwilę po sobie, ale tak, mamy już normalnie odjazd tramwaju z przystanku zwanego peronem, więc o, to musi być, bo na deptakach, gdzie ludzie chodzą wspólną drogę z tramwajami mają, musi być użyty dzwonek tramwajowy i to w Brnie, czy na Namiesti Swobody, czy gdzie indziej, wszędzie musi być. No i tak wyglądają tramwaje w Sewilli.
Nie patrzę przez pryzmat przepraszam. Patrzę przez pryzmat
Castro Sur. Patrzcie, Mercedes-Benz Capacity. W Bratysławie, najbliżej od naszej pięknej ojczyzny do spotkania. No, powiem wam, że w końcu w Granadzie przemalowali Capacity. Względem 2 lat temu już nie są zielone z akcentami szarymi, tylko są czerwone. A tu hit ostatnich lat, czyli hybrydowe Citaro C2 w Granadzie. Hybrydowy, krótki. Nowy MAN Lions. I to hybrid, tak, hybryda. Efficient Hybrid. No powiem szczerze, że powodzi się w Granadzie, bo będąc 2 lata temu tutaj żaden Capacity nie był przemalowany, a teraz wszystkie są przemalowane, bez kołpaków. No i w ogóle to jest ciekawe, że wszystkie Capacity tutaj mają drzwi na zewnątrz. Pierwsze też. A tu przegub. Tutaj chyba nie hybryda. Nie. Nie ma hybrid. O. No i tak jak mówię, pozbawili Mercedesy Capacity kołpaków i starego pięknego malowania, które nawiązywało do Izmiru. Hybryda.
Takie Volvo. Castrosua. Bora. Castrosua. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy dzisiaj jeszcze taką wrzutkę chciałem zrobić z dworca w Rondzie, dlatego że mamy tutaj dużo ciekawych autobusów, których nie ma w Polsce i po prostu to, tak jak mówię, znowu potwierdza się teza o tym, jak Hiszpanie kochają lokalne wyroby na bazie zachodnioeuropejskich producentów. Więc mamy tak. Tu stoi Irizar. Obecnie nie ma takiego czegoś jak Irizar na DAF-ie. W tej chwili, jeżeli Irizar ma silnik DAF-a, to znaczy, że jest to model Integral, czyli konstrukcja integralna, bez zabudowy na obcym podwoziu, konstrukcja autorska. Iveco Magelis to jest rzadko spotykany autobus w Polsce, dość niepopularny i najpopularniejszy jest w Czechach, bo on jest produkowany we Francji, więc Iveco Magelis to też jest dość niepopularny. Nasz SC7 na Manie i SC7 na Volvo dla porównania. To jest Volvo B11R Euro 6, zresztą we Wrocławiu podwozie robione. No i mamy Irizara na Manie, czyli też coś podobnego. Zobaczcie, jeszcze się przejdziemy tutaj, zobaczcie, Irizar na Manie. Jeżeli miałbym coś powiedzieć jeszcze o tym Irizarze, no to generalnie, tak jak tutaj zaobserwowałem, on jest na Volvo, bo widocznie po prostu nie ma znaczka, bo powinien mieć z tyłu logotyp Volvo dodatkowo. No tutaj ja zaobserwowałem po felgach, że jest Volvo. Znaczy no felgi są firmy Alcoa oczywiście, ale jest wolwowska oś poza felgami, no i kokpit jest Volvo, widzicie zresztą. I tutaj jest w ogóle ciekawa sprawa, bo tu jest moduł do odzyskiwania energii. Ten kabelek, co tutaj wystaje i z tyłu też on jest. O, i tu jest w ogóle logotyp Volvo, jakby ktoś widział. To jest i szóstka, Irizar i6. A Iveco Magelis to jest bardzo niepopularny autobus, tak jak mówię, generalnie najbliżej Polski w Czechach. Bardzo ciekawy również, bo budżetowy, niskobudżetowy, ale jest spoko. I Iveco kończymy dzisiejszy odcinek. Znaczy w zasadzie tą wrzutkę.